Szkoła tylko dla dziewczyn. Zapraszam. Dobrze, dziewczynki, było zadanie z referatem. Kto je przyniósł? Ja, proszę pani, zapomniałam tylko oprawić. Dobrze, nic nie szkodzi. A resztę ma? Oczywiście, że tak. Dodam specjalne zdjęcie do tego referatu. Jak chce pani, to może pozbierać i zobaczyć. Już wie, że zawsze zbieram. Mam lepszy pomysł. <clears throat> Każdy po kolei będzie wstawał i czytał swój referat. Dobrze, proszę pani. To tak, wszystko zaczęło się od tego, że pani Marlena. Do widzenia. Do widzenia, bardzo dziękuję wam, dziewczynki. Ale duża sterta. Przynajmniej to, że zrobiły zadanie. To była męcząca lekcja. Nie? No. Moim zdaniem zadanie było trudne, a waszym też było za bardzo niezrozumiałe, a poza tym przez tą lekturę to w ogóle bleh, niedobrze mi się robi. To jak o niej mówiła pani, to normalnie serce mnie przychodziło. Ten sam tytuł jest przerażający. Właśnie. Ja tam pretensji żadnych nie mam, która mi się podobała, ale macie rację. Była przerażająca. Dun, dun. O, już dzwonek, musimy iść. Przepraszam za spóźnienie. Nic nie szkodzi. Proszę wejdź na swoje stanowisko. Dobrze, to zacznijmy wreszcie tę lekcję. Każda pomocnica bierze po jednej próbce. Wkłada próbkę na miejsce obserwacji, ale bardzo ostrożnie. Bardzo dobrze wam poszło. Kierujcie teraz tą lupę na przedmiot i obserwujcie. Niech druga osoba zapisuje i rysuje ten kształt. Wtedy dostaniecie bardzo dobre oceny. Od tej chwili start! 15 minut później. Staram się jak najszybciej ocenić te dwie prace. Teraz myślę, że stanowiska są wyczyszczone, a wy możecie iść na przerwę sobie jeszcze kupić coś w sklepiku. Dobrze, dziękujemy pani. Przy sklepiku. Dzień dobry, poprosimy <clears throat> dwa ciasteczka, dwie truskaweczki. Że już daję. Ma pani jak rozumieć 100 złotych? Oczywiście, że tak. Chwilkę wydam resztę. Oj, nie wiem, czy coś znajdę. Proszę, a mogą być cztery truskaweczki? Oczywiście, że tak, ale bardzo dziękujemy. Dzień dobry, poproszę dwa ananasy, dwa szejki i jedno mleko. I tyle.
To tak, dwa szejki. Niech będzie żółty i zielony, dwa ananasy i mleko. Może bez mleka. Dobrze, już się robi, już podaję. Banana, jabłko, wiśnie. A jest marcheweczka? Tak. To poproszę marchewkę, banana i jabłko. Dobrze, i już się robi. Proszę. To dziękuję. Dla pani jabłko. O, bardzo dziękuję ci, dziewczynko. Nie ma za co. Do widzenia. Do widzenia, pani dyrektor. Co to za odgłos? Oj, to nie to. Och, coś jest pod ławką. Jak mnie wystraszyłeś, Jerzyku. Nie wolno tak robić. Poza tym jesteś w szkole, a w szkole się nie powinno przebywać. Powinieneś być w przedszkolu. Ale przedszkole już się skończyło. Już jest po 16. Już? Tak szybko? Aha, to dlatego. Jeszcze były dziewczynki. No to zaraz przyjdzie po ciebie siostra. Cześć, Jerzyku, chodź. Już idziemy do domu. Fajnie było w przedszkolku dzisiaj? Tak, bardzo fajnie. Się cieszę. Następny ciąg dalszy nastąpi. Zapraszamy do następnego filmu.